Główne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Katarzyna Skrzyszowska.
Dobry wieczór, zaczynamy przegląd najważniejszych informacji z regionu. W tym serwisie zobaczą Państwo m.in.
Problem ten migracyjny, z którym się mierzymy, no to nie jest problem uchodźców. Ci ludzie nie wykazali w żaden sposób, że są prześladowani w swoich krajach. Oni po prostu szukają lepszego życia.
Przez ostatnich kilka elekcji zajmujemy ostatnią pozycję, jeśli chodzi o nasz kraj. W związku z czym myślę, jest to dobra okazja do tego, żeby to zmienić.
Trening mój i Spartan. Spartanie przywożą nam czek, tutaj go za chwilę wręczą, a przy okazji też chcieli być świadkami tego wydarzenia.
Dyrektor Zespołu Szkół Specjalnych w Zawadzkiem w nietypowy sposób zbiera pieniądze na windę dla podległej mu placówki. Potrzeba aż 300 tysięcy złotych. Do Unii Europejskiej może napłynąć nowa fala migrantów z Bliskiego Wschodu. Tak przewiduje przewodniczący Rady Europejskiej Charles Michel. Nowa fala może być efektem starcia między Izraelem a Palestyną. Niewykluczone, że migranci będą uciekali do Egiptu, a stamtąd do Europy. Dominik Cierpiał.
Choć konflikt na Bliskim Wschodzie wydaje się odległą perspektywą dla Polaków, to wbrew pozorom może mieć wkrótce znaczenie dla każdego Europejczyka, bo Europa, która niedawno przyjęła kilka milionów uchodźców z Ukrainy i która zmaga się z falą migracji z Afryki, może dodatkowo stanąć przed wyzwaniem przyjęcia uchodźców z Palestyny.
Wszyscy jesteśmy zaniepokojeni konsekwencjami humanitarnymi i wszyscy wiemy, że musimy działać w bardzo trudnym otoczeniu. Musimy ograniczyć negatywne skutki tego, co dzieje się w tamtym regionie, ale także tu, w Europie, bo gdyby sytuacja skomplikowała się na Bliskim Wschodzie, to mielibyśmy ogromne problemy w Europie z powodu uchodźców.
Zwiększonej fali migracyjnej spodziewa się Egipt, który dla tysięcy mieszkańców strefy Gazy jest jedynym możliwym kierunkiem ucieczki. Władze Egiptu obawiają się, że w takiej fali migrantów do kraju mogłoby trafić wielu terrorystów z Hamasu. Później tacy migranci mogliby ruszyć na Europę. Już podczas fali migracyjnej w 2015 roku do Europy dotarło wielu niebezpiecznych cudzoziemców.
Jeśli zdamy sobie sprawę, że ponad 41% badanych muzułmanów w Niemczech deklaruje, że dla nich ważniejszy jest islam ponad demokrację, To widzimy, jak to jest bardzo niebezpieczny i skomplikowany proces.
To właśnie niemieccy politycy zapoczątkowali kilka lat temu politykę otwartych drzwi. To strategia, która zakładała, że młodzi migranci zintegrują się z europejskimi społeczeństwami i będą pracować w Europie. Rzeczywistość okazała się jednak inna, bo zamiast integracji jest zamykanie się w imigranckich klanach, a zamiast pracy wzrost przestępczości.
Problem ten migracyjny, z którym się mierzymy, no to nie jest problem uchodźców. Ci ludzie nie wykazali w żaden sposób, że są prześladowani w swoich krajach. Oni po prostu szukają lepszego życia i często rzeczywiście chcą tak naprawdę korzystać tylko z tych pomocy różnego rodzaju, które oferują takie kraje jak Niemcy, jak Francja.
A wraz ze wzrostem liczby migrantów w takich krajach jak Niemcy czy Francja lawinowo rośnie fala kradzieży i gwałtów popełnianych przez grupy młodych cudzoziemców. Dla TVP3 Dominik Cierpioł, TVP Info.
Województwo opolskie jest biegunem niskiej frekwencji wyborczej na mapach kraju. W ubiegłych wyborach parlamentarnych najmniejszy odsetek mieszkańców poszedł do urn w gminie Zębowice. Jakie okoliczności złożyły się na najniższą frekwencję w Polsce? Odpowiedzi szukał Wojciech Bulesz.
To jest jeden z tych rekordów, z których raczej trudno być dumnym.
W ostatniej elekcji Zębowice miały najniższą frekwencję w kraju.
A konkretnie mniej niż 35%. Najgorzej ze wszystkich gmin w Polsce. To znaczy, że podczas wyborów w 2019 roku do urn poszedł tam co trzeci mieszkaniec.
Tu jest po prostu taka, można powiedzieć, jakaś mentalność i to od pokoleń, nie, że po prostu tam, gdzie trzeba, się mało, po prostu mało angażują, nie?
Warto też dodać, że Zębowice są jedną z najmniej ludnych gmin w województwie opolskim. Z każdym spisem powszechnym liczba mieszkańców spada i obecnie jest ich około 3,5 tysiąca. Drugie zjawisko to migracje. Duża część zameldowanych w gminie na co dzień mieszka w Niemczech.
No nie przyjeżdżają, załóżmy. Ja mam na przykład siostrę, która jest zameldowana tutaj, ale no nie przyjedzie, a tam jeżeli idzie na wybory, to idzie w Niemczech, tak?
Jak Zębowice na mapie województwa opolskiego, tak cała Opolszczyzna wygląda na tle Polski. Niespełna 53% frekwencji w ostatnich wyborach parlamentarnych to nie jest wynik marzeń. Pod względem wyborczej frekwencji nasz region jest permanentnie w ogonie.
No, niestety od wielu lat wygląda bardzo słabo. Praktycznie przez ostatnich kilka elekcji zajmujemy ostatnią pozycję, jeśli chodzi o nasz kraj. W związku z czym myślę, jest to dobra okazja do tego, żeby to zmienić.
Już jutro mieszkańcy Zębowic będą mieli szansę wyśrubować statystyki frekwencji.
Wydaje mi się, jeżeli ktoś nie idzie na wybory, no to wtedy nie może narzekać, tak?
Idę na wybory, nie narzekam. No bo chciałam coś zmienić, tak?
Przypomnijmy, każdy wyborca otrzyma jutro trzy karty do głosowania. Jedną z kandydatami do Sejmu, drugą do Senatu. Na trzeciej będą pytania referendalne. Na dwóch pierwszych kartach głosujemy wyłącznie na jednego kandydata, wpisując znak X w kratce przy jego nazwisku. Natomiast na karcie referendalnej należy zaznaczyć X-em odpowiedź tak lub nie przy każdym z czterech pytań. Wojciech Bularz, Kurier Opolski.
Nie mogli dłużej patrzeć na niszczejące pomieszczenia, dlatego zakasali rękawy i wzięli się do pracy. Strażacy z OSP Wołczyn wyremontowali wnętrze swojej remizy własnymi rękami i z własnych środków. Do oświetlenia dołożyła gmina.
Wiele godzin i wysiłku kosztowało strażaków OSP doprowadzenie pomieszczeń znajdujących się w ich remizie do takiego stanu. Wykonali nowe tynki, wymienili instalację elektryczną, wstawili nowe drzwi, pomalowali ściany, a nawet zamontowali podwieszany sufit. Prace trwały od maja.
W głównej mierze remontowaliśmy dyżurkę, w której na co dzień przysiadujemy. Na drugim planie była szatnia, żeby tam utrzymać jak największą higienę osobistą oraz nie tylko. Remontowaliśmy to właśnie po godzinach naszych pracy.
Jest też nowe oświetlenie, a ten zakup udało się zrealizować dzięki wsparciu ze strony gminy.
Strażacy zwrócili się do nas, żeby wesprzeć z finansowaniem oświetlenia w głównej sali. Nie było innego wyjścia, jak wspierać tych, którzy robią coś dla innych, społecznie pracują.
Remont to nie ostatnie słowo strażaków w ulepszaniu ich jednostki, jednak dalsze plany wymagają już większych nakładów i wsparcia. Chodzi bowiem o termomodernizację budynku, ale i nowy wóz.
Jedną z naszych głównych potrzeb teraz jest zakup pojazdu gaśniczego, który zastąpi wysłużoną już naszą Tatrę, także zakup lekkiego pojazdu ratownictwa technicznego, ponieważ poprzedni nasz samochód został przekazany do jednostki OSP Wierzchy.
Całkowity remont sali kosztował ponad 24 tysiące złotych, ale z efektu strażacy mogą być dumni, a to już kwestia bezcenna.
24 wykonawców uczestniczy w 24. edycji Ogólnopolskiego Przeglądu Piosenki Poetyckiej. Do Olesna przyjechali soliści i zespoły z całego kraju, od Krakowa po Szczecin. Wszystkich łączy zamiłowanie do słowa w pięknej muzycznej oprawie. Hanna Honisz.
Ja będę niezłomna i nie dość pokorna.
Więc proszę, nie oceniaj wzrokiem swym, swym, swym.
Zaczęło się w latach 90. od małego wydarzenia kulturalnego w Oleśnie. Po kilku latach przegląd nabrał charakteru ogólnopolskiego.
Taki maleńki festiwal, początkowo to był, skupiający taką grupę osób grających taką muzykę bardziej niezależną, bardziej może nie poetycką, ale taką muzykę niezależną, ale później to się przekształcało z biegiem lat taką właśnie formułę tego festiwalu, jaki to do tej pory jest.
Poziom artystyczny jest wysoki. Uczestnicy prezentują coraz częściej własne utwory.
Ideą konkursu jest promowanie przede wszystkim muzyki autorskiej. Od kilku lat jury bardzo mocno promuje przedstawianie swoich utworów do swoich tekstów i w tym roku już ponad połowa zgłoszonych zespołów przygotowała swój autorski materiał.
Wiesz, schowałabym się.
W poezji śpiewanej nie ma nudy. Powstają nowe trendy i nurty.
Zawsze chciałem robić muzykę popową, ale trochę wychodzi na to, że jednak tego nie potrafię robić, ponieważ muzyka popowa cechuje się trochę prostszym słownictwem, takim, które ma dotrzeć do słuchacza, a ja bardzo lubię bawić się tym słowem, budować metafory, które będą miały jakieś głębsze przesłanie. I z tego względu tworzymy gatunek, który osobiście nazywamy popezją, czyli właśnie połączeniem popu i poezji.
Gościem specjalnym tegorocznego ogólnopolskiego przeglądu piosenki poetyckiej w Oleśnie będzie Kuba Sienkiewicz. Hanna Honisz, Kurier Opolski.
Oglądają Państwo Kurier Opolski. Teraz dalsze informacje w skrócie. Państwowa Komisja Wyborcza przypomina, że zachęcanie do udziału w wyborach nie łamie ciszy wyborczej. Natomiast zachęcanie lub zniechęcanie do udziału w referendum łamie ciszę referendalną. Komisja apeluje o powstrzymanie się od działań, które mogą zostać uznane za niedozwolone. Aż do zakończenia głosowania zabronione jest prowadzenie agitacji wyborczej oraz kampanii referendalnej w jakiejkolwiek formie, w szczególności zwoływanie zgromadzeń, organizowanie pochodów i manifestacji, wygłaszanie przemówień oraz rozpowszechnianie materiałów wyborczych czy rozdawanie ulotek. Cyberprzestępcy wysyłają e-maile z rzekomym potwierdzeniem transakcji, które w rzeczywistości są plikami zawierającymi złośliwy kod. Uwaga na fałszywe wiadomości, szczegóły potwierdzenia transakcji, które zawierają załączniki ze złośliwym oprogramowaniem. Nie jesteśmy autorem tych treści, przestrzegają przedstawiciele PKO Banku Polskiego. O szczegółach pisze portal opole.tvp.pl. W województwie opolskim potwierdzono już ponad 100 tysięcy profili na platformie usług elektronicznych, poinformował Sebastian Szczurek, rzecznik regionalny ZUS w Opolu. Z możliwości załatwienia sprawy w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych bez konieczności wychodzenia z domu i przez 7 dni w tygodniu korzysta coraz większa grupa Polaków. W skali kraju na PUE ZUS zarejestrowano już 12 milionów kont, informuje portal opole.tvp.pl.
100 słuchaczy Akademii Młodych Serc na Politechnice Opolskiej rozpoczęło rok akademicki. Inicjatywa uczelni już od 10 lat cieszy się dużym zainteresowaniem wśród seniorów. Dla studentów Uniwersytetu Trzeciego Wieku przygotowano wiele ciekawych zajęć i wykładów.
Myślę, że szare komórki czym dłużej pracują intensywnie, to człowiek się czuje młodszy. Sam ten indeks wzbudził we mnie wspaniałe uczucia i przypomnienie sobie sprzed kilkunastu lat sytuacji, kiedy taki indeks właśnie miałam, bo dzisiaj studenci nie wiedzą, co to zielony indeks. <laughs>
Wiadomo, że jak są wykłady, lubiłam też, jak byłam na studiach, nie? To lubiłam, korzystałam z wszystkich wykładów, bo to bardzo interesujące są. Tak samo tu różna tematyka, nie? Pamiętam jeszcze z poprzednich wykładów japońskie zaproszenie mieliśmy też na herbatkę, parzenie herbaty, degustacja. Super.
Najbardziej cieszy to, że jest taki trzon, który chodzi już 10. rok, bo to jest już 10. akademia, także zabrakłoby na pewno palców jednej, dwóch dłoni nawet, żeby policzyć osoby, które chodzą już tutaj 10. edycję.
Zespół Szkół Specjalnych w Zawadzkiem to kameralna placówka, która uczy i wychowuje dzieci oraz młodzież z niepełnosprawnością intelektualną. Choć w placówce przybywa uczniów, którzy poruszają się na wózkach, nie ma w niej windy. Dlatego dyrektor postanowił wziąć sprawy w swoje ręce, a właściwie nogi, i wybiegać pieniądze na zakup kosztownego urządzenia. Hanna Honisz.
Dyrektorem Zespołu Szkół Specjalnych w Zawadzkiem jest dopiero od września, ale rozpoznają go nie tylko rodzice uczniów tej placówki. Artur Walkowiak swoim zamiłowaniem do biegania promuje zbiórkę funduszy na szkolną windę. Na co dzień biega sam, ale czasem przyłączają się kompanii.
Spontaniczna akcja, trening mój i Spartan. Spartanie przywożą nam czek, tutaj go za chwilę wręczą, a przy okazji też chcieli być świadkami tego wydarzenia. Pozostali biegacze, przyjaciele naszej szkoły i tak pomyśleliśmy, że też się fajnie to wkomponowało w Dzień Nauczyciela.
Starożytni Spartanie niehumanitarnie obchodzili się z niepełnosprawnymi, dlatego ich współcześni następcy naprawiają wizerunek poprzez pomaganie, szczególnie najmłodszym.
Jesteśmy miłośnikami biegania długodystansowego i pewnego razu stwierdziliśmy, że prócz biegania warto by było coś jeszcze robić pożytecznego. No i tak stwierdziliśmy, że warto było pomagać dzieciom niepełnosprawnym.
Czek pomoże zrealizować marzenie o windzie w szkole, w której na co dzień uczą się osoby poruszające się na wózkach.
Takiego dużego chłopaka nosić po schodach, no to już jest na pewno ciężko. Także myślę, że winda będzie naprawdę dużym ułatwieniem.
Do treningu ze Spartanami przyłączyli się miłośnicy różnych sportów.
Biegam od 10 lat i daje mi to ogromną satysfakcję.
Możliwość rywalizacji, poznawania nowych osób, pomagania poprzez takie akcje.
Będę szła na kijkach Nordic Walking. Dlaczego tu jestem? Żeby pomóc i żeby rozpropagować tą akcję, tak? Żeby oni większe grono ludzi usłyszało.
Żeby wspomóc akcję Biegamy po windę.
Od dawna pan biega?
No, syn mnie zaraził bieganiem i biegam tak od około 9 lat.
Dyrektor przebiegł już ponad 300 kilometrów, promując zbiórkę na windę, której koszt budowy wynosi ponad 300 tysięcy złotych. Hanna Honisz, Kurier Opolski.
Działające od niedawna Stowarzyszenie Joga Wołczyn doczekało się swojej siedziby. Miłośnicy tej formy aktywności znaleźli swoje miejsce pod skrzydłami tamtejszej Miejskiej Biblioteki Publicznej i przyciągają w swoje szeregi coraz więcej osób.
Jesteśmy grupą Stowarzyszenie Joga Wołczyn, które zostało niespełna rok temu założone. Z biegiem czasu grupa zaczęła się rozrastać i potrzebowaliśmy już takiej przestrzeni na stałe. To miejsce stworzyłyśmy samodzielnie, ta inicjatywa była oddolna. Zakupiłyśmy również grykę, którą wypełniłyśmy uszyte przez nas własnoręcznie worki do ćwiczeń jogi. Uszyłyśmy poduszki do relaksacji, ale również zostało wyremontowane pomieszczenie, w którym jesteśmy, nasza szatnia.
Zaczęłam uczęszczać na zajęcia z jogi ponad 2 lata temu. Początkowo trochę z obowiązku, ponieważ pracowałam na dole w bibliotece, trzeba było to pomieszczenie otworzyć, później zamknąć, ale na tyle się wkręciłam, <laughs> mówiąc kolokwialnie, że chodzę do tej pory.
Joga dała mi po prostu to, że czuję się lepiej psychicznie. Lepiej oddycham, ponieważ tutaj nauczyłam się, jak prawidłowo oddychać. Poza tym czuję, że moje jakby mięśnie są bardziej rozciągnięte. Również i stawy inaczej pracują.
Poza tym joga daje możliwość spotkania się w grupie, co jest też ważne właśnie dla zdrowia psychicznego. Wspieramy się tu w grupie, mamy podobne zainteresowania.
Sprawdźmy, o czym jeszcze powiemy w tym serwisie.
Kroimy boczek, prawdopodobnie do kolejnego dania, do polędwicy z dzika. Nasza zupka dyniowa, krem dyniowy już bulgocze.
Do azylu psów zapomnianych w Wołczynie trafiają dziesiątki czworonogów. Placówka zmaga się też z falą chorych kociąt, których w związku z trwaniem jesiennych miotów jest coraz więcej. Wolontariuszom brakuje pieniędzy na pokrycie kosztów leczenia weterynaryjnego, a potrzeb jest znacznie więcej. Natalia Janus-Hempel.
Otrzymują tyle miłości, ile dają im wolontariusze. Aż tyle i tylko tyle, bo brakuje rąk do pomocy.
Jest nas garstka, dużo jest takich ukrytych wolontariuszy, którzy są niewidoczni, a pomagają, ale potrzebni są tu i teraz do takiej codziennej opieki, wyprowadzania, karmienia, czyszczenia kojców, bycia domem tymczasowym dla naszych kociąt, kotów.
Bo do azylu w tym roku trafia ich rekordowo dużo.
Najwięcej jest malutkich, które przybywają do nas chore. Ja zazwyczaj zajmuję się tym, że biorę takie kotki do domu, które wymagają karmienia butelką.
Liczba chorych kociąt generuje dodatkowe koszty. Wolontariuszom brakuje pieniędzy na opłacenie faktur za leczenie weterynaryjne.
Wcześniej mieliśmy troszkę dłuższy ten termin płatności. W tej chwili jest tak, że dużo organizacji jest niewypłacalnych, więc oni jakby ograniczyli ten koszt, ten czas, tydzień, maksymalnie dwa, więc my musimy się trzymać tych terminów, żeby te pieniądze nazbierać i opłacić, bo jeżeli nie dotrzymamy tych terminów, to możemy mieć później problemy z dostaniem się do weterynarza.
A to wciąż nie koniec potrzeb stowarzyszenia.
Nie mamy karmy. Prosimy o karmę. Puszki. Puszki przede wszystkim, dobrej jakości puszki. Idzie zima. Psy muszą dobrze zjeść, żeby przetrwały i nie chorowały.
Pomóc można osobiście. Azyl mieści się przy ulicy Opolskiej 7 w Gierałcicach pod Wołczynem lub poprzez wsparcie zrzutek udostępnianych przez wolontariuszy w mediach społecznościowych. Natalia Janus-Hempel, Kurier Opolski.
Wspólne gotowanie jako sposób na poprawę komunikacji w rodzinie. To cel kulinarnych warsztatów, które zorganizowano dziś w Domu Kultury w Łubnianach. Uczestniczyła w nich także Kamila Korzeniowska.
Wspólne gotowanie w Domu Kultury w Łubnianach było dziś sposobem na poprawę i umocnienie relacji rodzinnych.
Rodzina w akcji to jest najlepszy moment do obserwacji tego, co się dzieje, ale też do wspierania, bo nie zawsze to, co się mówi w gabinecie, da się łatwo przełożyć na codzienne życie, a w takiej sytuacji możemy to sobie poćwiczyć.
W ramach warsztatów, których organizatorem było Stowarzyszenie Droga do Celu, uczestnicy pracowali nie tylko nad umiejętnościami kulinarnymi, ale i komunikacyjnymi.
Projekt dotyczy przeciwdziałania przemocy w rodzinie, ale nam zależy na tym, aby nie już leczyć problemy, tylko zapobiegać tym problemom. I dlatego też chcemy pokazać mieszkańcom gminy Łubniany, w jaki fajny sposób można spędzać czas wolny, jak można integrować się z dziećmi i jak nawiązywać właściwe, prawidłowe relacje.
Bo to nie jest takie, słuchaj, siadaj, będziemy rozmawiać, będziemy wyjaśniać, będziemy sobie opowiadać, tylko po prostu tak naturalnie, w sposób naturalny, prawda, bez jakiegoś takiego nakazu, przykazu, to tak naturalnie wtedy się ta rozmowa nawiązuje i wtedy dzieciaki nam się fajnie też otwierają i buduje się fajna relacja, fajny kontakt.
Kroimy boczek, prawdopodobnie do kolejnego dania, do polędwicy z dzika.
Nasza zupka dyniowa, krem dyniowy już bulgocze. No i zaraz będziemy kosztować.
A to była prawdziwa uczta dla podniebienia.
Przygotowujemy trzy potrawy, jest to zupa, danie główne oraz deser. Jest to połączenie kuchni śląskiej z nowoczesnością i jeszcze jest trochę akcentów jesieni.
Krem z dyni, polędwica z dzika, a na deser pianka z żurawiny. Z tymi potrawami mierzyli się dziś uczestnicy warsztatów.
Zabawa super, bardzo mi się podoba i lubię to robić po prostu.
A czy mamie ta inicjatywa się podoba?
Oj, bardzo, tak, bardzo. Zwłaszcza, że jesteśmy zainteresowani gotowaniem, gotujemy w domu, syn też dużo pomaga.
Super, no jestem w ogóle pod wrażeniem, bo myślałam, że warsztaty będą w takiej prostszej formie. My się śmiejemy z koleżanką, że nie nadążamy, także no naprawdę bardzo jestem pod wrażeniem.
Lubię gotować różne rosół i różne inne przyprawy.
Ale niezależnie od przygotowywanej potrawy, wspólne, rodzinne gotowanie przynosi same korzyści. Kamila Korzeniowska, Kurier Opolski.
Ubrania to produkty znakomicie nadające się do ponownego użytku. Miejska reużytkownia już po raz drugi zorganizowała akcję Ciuch Party, podczas której mieszkańcy Opola mogli wymienić się używanymi ubraniami, przeciwdziałając ich marnotrawstwu.
Podarowane przez członków rodziny, pożyczane na wyjątkowe okazje czy kupowane w second handach. Używane ubrania cieszą się dużą popularnością. Choć trwałość ubrań w dobie masowej produkcji bywa różna, wciąż często otrzymują one drugie życie.
Swetry, trochę kurtek. Z drugiej ręki, najlepsze. Znalazłam nawet dwa swetry, które zostały ręcznie robione i mogę nawet pokazać. Jest bardzo intrygujący i na pewno będzie pasować do wielu rzeczy.
Kolorowy.
Tak, kolorowy. Idealny na jesień, która jest trochę szara.
Fajne sukienki dla koleżanek.
A dla siebie?
I sweterki dla mnie. Czegoś się pozbyłam, coś nabyłam.
Ta piłka też stąd.
Tak, też stąd.
Dla wnuczki komplet, spodnie i marynarka, bluzka i kurtka.
Przynosi się zbędne rzeczy, swoje własne i po prostu się jakby wymienia potem, nie? Przyniosłam 4.
Warto takie rzeczy robić?
A bardzo warto. Po pierwsze chroni się środowisko, nie niszczy się tego tak bezużytecznie, prawda? Tylko się wykorzystuje. A po drugie, no niektórzy jak ja na przykład, ja lubię stare rzeczy.
Wyszukiwanie modowych smaczków, super okazji w sklepach z używaną odzieżą to także umiejętność dostępna głównie największym pasjonatom odzieżowych zakupów. Bartosz Sadliński, Kurier Opolski.
Tym materiałem kończymy główny serwis. Za chwilę na naszej antenie prognoza pogody, którą przygotowała i zaprezentuje Dominika Merta. O 19:00 zapraszamy na nowy odcinek programu Małgorzaty Parzonki Odczarowany Las. A o 21:30 spotkam się z Państwem ponownie w wieczornym wydaniu Kuriera Opolskiego. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.